I tak sobie z tym poradziliśmy. Nie graliśmy troszeczkę słabiej w polu zagrywki i świetnie, świetnie sobie poradziliśmy później ze zmienianiem tempa i grze w obronie. Myślę, że trzy, trzy sety na przewagi, czwarte absolutna nasza dominacja. Ja myślę, że przede wszystkim chyba należy też podziękować kibicom, bo to, co dzisiaj tutaj stworzyli, było niesamowite i jestem przekonany, że te dwie końcówki to jest w dużej mierze też ich zasługa, ponieważ no, ponieśli nas swoim dopingiem. To, co, to, co na pewno było, można zaobserwować w tym meczu, to to, że i jeden, i drugi zespół odbył jeden trening na tej sali i ta sala ewidentnie sprawiała nam dużo też problemów w zagrywce i było dużo tych błędów. Ja mam też nadzieję, że jak będziemy mogli też tutaj troszeczkę więcej potrenować i, i też pogramy, to, to ten element będzie wyglądał dobrze. Drugi, trzeci, czwarty set. Jestem bardzo zadowolony przede wszystkim z gry obronnej. I przede wszystkim z tego, że w debiucie wygrywamy i to wygrywamy za trzy punkty.